Razem z Pawłem Roskowiakiem, moim przyjacielem, graliśmy amatorski futsal, który gdzieś tam był obecny w naszym mieście Lesznie. W momencie, kiedy zakończył się ten projekt tego amatorskiego futsalu, Paweł przyjechał z pomysłem takim, abyśmy zrobili profesjonalny futsal. Pomysł mi się spodobał. Początki były trudne, no to wiadomo, nie ma sportu bez pieniędzy. Wiązało się to z nakładami dużymi finansowymi. W tym momencie jesteśmy na dobrej drodze, żeby ten futsal kontynuować na dobrym poziomie, ale radzimy sobie, wierzę w ten projekt i wierzę, że jesteśmy w stanie osiągnąć jakieś pozycje medalowe i w przyszłości chciałbym zagrać w Lidze Mistrzów. Niewątpliwie pomaga to, tak? Jesteśmy firmą rozpoznawalną już w Polsce. Powiem szczerze, firma wykonuje zadania na terenie całej Polski. Pierwsze marzenie to było wejście do pierwszej ligi, tak? Jak osiągnęliśmy dobry wynik, weszliśmy do pierwszej ligi, to drugim marzeniem było wejście do Ekstraklasy. Teraz jesteśmy w Ekstraklasie. Ubiegły sezon zakończyliśmy z dobrym wynikiem. Byliśmy finalistą Pucharu Polski, zajęliśmy czwarte miejsce w ligowych rozgrywkach. No marzeniem jest zagrać Ligę Mistrzów, tak? Myślę, że jesteśmy w stanie to zrobić. Z roku na rok wszystkie kluby wzmacniają się. My gonimy te najlepsze kluby w Polsce. Dotrzymujemy im kroku, zresztą widać to po wynikach. Drugi raz z rzędu czwarte miejsce w lidze. Także brakuje bardzo, bardzo niewiele, żeby osiągnąć ten sukces w postaci medalu, a w przyszłości być może medal Mistrzostw Polski, który nam pozwoli zagrać w tej Lidze Mistrzów.
Takich momentów było wiele. Tak naprawdę każdy jeden z meczów przynosi dodatkowe wrażenia, dodatkowe emocje. W każdym jednym meczu emocjonuję się bardzo podobnie, czy to jest mecz na szczycie, czy to jest mecz z drużyną słabszą. Te emocje są bardzo, bardzo podobne, ale myślę, że takim jednym z ważniejszych meczy to właśnie był Puchar Polski. Niestety ze względu na szereg kontuzji nie mieliśmy tak naprawdę kim grać, chociaż chłopacy, którzy byli w składzie, uważam, że dali z siebie wszystko. Byliśmy bardzo bliscy osiągnięcia tego sukcesu. Także wiele, wiele meczy, na pewno wiele spotkań przynosiło różne, różne emocje.